Adrian Zieliński, mistrz kategorii lekkiej profesjonalnej ligi M M A. No to tak całkiem fajnie brzmi chyba, prawda? Mistrz profesjonalnej ligi M M A, Adrian Zieliński tu z pasem widzimy, chyba to duża radocha.
Cześć, cześć, witam wszystkich. Brzmi to jak naprawdę bardzo fajnie, ale <laughs> myślę, że na razie jeszcze do mnie dociera. Jutro jak ochłonę, emocje opadną, to <laughs> może naprawdę, ale teraz jeszcze ciężko mi w to wierzyć, ale mam go i ciężko pracowałem i praca ciężka opłaca się.
Praca ciężka się opłaca. Powiedz mi, czy ty lubisz Terminatora? Film Terminator?
Terminatora? No, <laughs> nie będę ukrywał, no, wychowałem się na tym filmie Arnold Schwarzenegger, tak, mój idol z dzieciństwa tam naprawdę i wszystkie części widziałem, po, po znam, znam na pamięć.
No i wiesz co, to trochę widać, ja ci powiem szczerze, bo mam czasami wrażenie, jak oglądam cię w klatce, że to jak Terminator. Wchodzisz i jak zaprogramowany cyborg po prostu wykonujesz w, ring, w klatce to, co gdzieś tam na treningach było robione, co gdzieś tam na treningach zostało ci przekazane. Tak to wygląda. Rzeczywiście aż tak bardzo się stosujesz zawsze do tego, co, co, co trenerzy ci przekazują?
To, staram się, staram się, bo wiadomo, jak walka się toczy, no to tam gdzieś tam robimy tylko to, to co mamy wyćwiczone przez setki godzin treningów, a game plan był, cały czas się do niego przygotowywałem, już tam ostatni, ostatni czas przed, przed walką, tylko taktyczne przygotowania pod, pod przeciwnika. Przeciwnik był rozszyfrowany, no, no i ufam chłopakom, bo oni się znają na tym, co robią, wiedzą, co robią, także wiadomo, no pasmo sukcesów jest tam, chłopaki po kolei wygrywają, no także ja nie mogłem być gorszy.
No i nie jesteś gorszy, udało się rzeczywiście wygrać. Powiedz, a rywal czymś zaskoczył cię jednak, bo mówi, że był rozpracowany, jednak coś w tej walce było takiego, czym jednak troszeczkę delikatnie cię gdzieś tam e, inaczej zachował się niż tego mogło się spodziewać w którymś momencie tego pojedynku?
Mm, szczerze powiedziawszy, no wiedziałem, że będzie bił obszerne uderzenia i będzie się mnie starał przewrócić, no ale widziałem walki, rozszyfrowałem go, chłopaki go rozszyfrowali. Bardzo fajną mamy tam bazę zapaśniczą w Olsztynie, także chłopaki też mi mocno przygotowali się pod kątem tam y, Adama, no, no i no, no wiadomo, no dużo, dużo, dużo ciężkiej pracy, no bo to akurat to już tam w treningu jestem ze trzy lata, także może że maksymalną przerwę miałem z tydzień, także ciężkie treningi dwa razy dziennie i też prowadzę treningi, pomagam też dla Pawła w prowadzeniu y, sekcji, no także to jest y, głównie to, co robię, tym żyję i można powiedzieć, że tym jestem, no także kocham to i mam nadzieję, że będę robił to jak najdłużej się da.
No my też mamy taką nadzieję, bo się całkiem nieźle te twoje walki oglądamy. Teraz jesteś już drugim zawodnikiem z Arrachionu z pasem profesjonalnej ligi. Michał Szoliński już nie będzie tym jedynakiem. Teraz to wrócisz, to co? To jakieś teraz na twoją cześć kolejne jakieś obchody będą, czy co? co? Będziecie już teraz mogli z Michałem Szolińskim już nie będzie tak z góry na ciebie patrzeć.
<laughs> A myślę, że Michał nie, nie patrzy na mnie z góry, no, bardzo mój dobry przyjaciel, też pomagał mi w treningach i, i naprawdę, naprawdę, naprawdę myślę, że, że powód do zadowolenia, a tam jeszcze że trzeci jest Jacek Wojnicki, też się szykuje na pas sześćdziesiąt sześć kilo, także będzie dominacja.
O, czy Arrachion będzie do...
Miejcie się!
<laughs> Czy Arrachion będzie dominował, no ale...
Będzie dominował. Będzie dominował, to mogę powiedzieć.
No to cóż, no to gratulujemy w takim razie, życzymy tej dominacji, życzymy udanej obrony. Wiadomo, że coś może na tej obronie już wstępnie chociaż troszeczkę się zastanawiałeś, na razie jeszcze nie, za wcześnie o tym mówić.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Myślę, że już w tym roku to, to, to nie. Już nie mam siły, muszę odpocząć sobie przynajmniej z dwa tygodnie zrobić luzu, ale w sumie gdzie zrobić luzu, jak już w środę ja tam też prowadzę treningi i myślę, że tam Paweł nie da mi taryfy ulgowej, tylko już będzie mnie wzywał na, żeby tam poprowadzić zajęcia. <laughs>
No jakby coś, to prosimy, gdyby udało się jakaś delikatna taka taryfa ulgowa, no może chociaż ten jeden dzień, żeby jeszcze można się było nacieszyć tym sukcesem bez, bez specjalnego jakiegoś ciężkiego trenowania. Tak czy inaczej, gratulujemy zdobycia tego pasa, życzymy kolejnych udanych pojedynków i cóż, czekamy na następny występ, może dziesiątego maja na, garze, na gali w Armiach Heroes, bo to przecież tam u was w Olsztynie.
Chciałbym, chciałbym, chciałbym bardzo, no na ten dziesiątego maja w Armii Heroes. Mam nadzieję, że, że się tam zderzy, zobaczymy.
No to w takim razie gratulujemy, jeszcze jakbyś miał, chciałbyś komuś podziękować, pozdrowić, to teraz bardzo prosimy, to jest ten czas.
O tak, bardzo, bardzo dziękuję moim trenerom, którzy mnie tam przygotowali, sparring partnerom, chłopakom, którym też no, zawdzięczam im bardzo dużo i między innymi to, że ten pas jest na moich biodrach, to też jest ich zasługa dla mojego przyjaciela Marka Gier, który zawsze mnie wspiera i mogę liczyć zawsze na jego pomoc. Firma Pitbull, który też już jest już jakiś czas ze mną. Biuro podróży Coco Palm, yy, mój fizjoterapeuta Krzysiek Kostrzębski, który tam mnie składał już ostatnie te tygodnie do walki, już tam kontuzje się sypały, także, także też bardzo mu dziękuję za, za pomoc. No, przyjaciołom, rodzinie, którzy tu byli, też dla pana Mariusza, który mi pomaga, nie chcę tego robić tam dla jakiegoś rozgłosu, tylko po prostu jest zajebistym, przepraszam, to w telewizji, wspaniałym jest człowiekiem i, i, i też jestem mu bardzo wdzięczny i wszystkim tym, którzy trzymali za mnie kciuki. Dziękuję.
I my również dziękujemy za tę rozmowę, gratulujemy jeszcze raz i kolejnych udanych pojedynków. Dziękuję.